Cześć, witam Was bardzo serdecznie w ten chłodny listopadowy dzionek. Za chwileczkę tutaj koło mnie pewna ciepła osoba, która mam nadzieję, że swoimi opowieściami nieco podniesie temperaturę tego dnia. Osoba, która dla tych z Was, którzy mieszkają tutaj u nas w powiecie mikołowskim, myślę, że jest nieźle znana. Osoba, która mm, swoim zaangażowaniem pomogła, słuchajcie, stoczyć nierówne, nierówne walki z życiem osobom, które tego naprawdę potrzebowały. Jeśli jesteście ciekawi, kto to taki, zapraszam do oglądania. Korzystajcie, zostańcie do końca i pamiętajcie, dużo się uśmiechajcie. Hej, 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 popijamy sobie kawkę tutaj dzisiaj z Olą. Jesteśmy na Endzli w Łaziskach. Słuchajcie, dzisiaj osoba, powiedziałbym tak, nieco tajemnicza, pełna e, empatii, pełna empatii i chęci pomagania innym, słuchajcie, i myślę, że nie przestrzelę się, jeśli powiem, że dobrze jest mieć ją po swojej stronie, jeśli walczycie z jakimiś przeciwnościami losu. Przed wami Ola, Ola Widuch. Witam cię, Olu.
Cześć Grzegorz.
<laughs> Cześć, Olu.
Przedstawiłaś mnie, przedstawiłeś mnie rewelacyjnie. Nie gadaj za dużo tyle, bo <laughs> jestem osobą bardzo emocjonalną i, i y, mogę się rozkleić.
A, może, może nie będzie dzisiaj płaczu, zobaczymy. Będź jeszcze raz kawką.
Na zdrówko.
Lecimy dalej. Pijemy sobie kawkę i tak rozmawiamy dalej. Olu, spotykamy się tutaj dzisiaj ze sprawą pewnego wydarzenia, które miało miejsce w zeszłym roku, które zainicjowałaś tak naprawdę z Mikołajem na Łaziskiej Hałdzie, ale o tym, o tym za chwilę. Jeszcze sobie porozmawiamy. Olu, w oczach ludzi, którzy, którzy cię znają, no i też tak jak ja cię postrzegam, wydaje mi się, że, że inni mogą podobnie. Jawisz się jako osoba, która no, udziela się dużo społecznie, dużo pomaga ludziom. Powiedz mi, jak, jak ta działalność się, się u ciebie objawia? Jak to jest? Pracujesz w jakiejś organizacji, w jakimś stowarzyszeniu? Robisz to tak wolontarystycznie? Jak to wygląda?
To może od początku.
Aha.
To pomaganie zrodziło się bardzo naturalnie po tych kilku, kilkunastu bodźcach, które, które dostałam z zewnątrz.
Robiłam to wolontarystycznie, poszerzając grupę przyjaciół, znajomych, którzy również wolontarystycznie mi w tym pomagają do dziś. W pewnym momencie życia dostałam propozycję pracy w organizacji pozarządowej.
Aha.
Jest to Centrum Społecznego Rozwoju w Mikołowie i dla mnie jest to bardzo fajna sprawa, bo to jest dla mnie ten czas, kiedy mogę łączyć to hobby, o którym mówiłam, z pracą zawodową i z chęcią pomagania innym.
Mhm.
Yy, Oprócz Centrum Społecznego Rozwoju pracuję jeszcze w innych organizacjach pozarządowych, ale tutaj na terenie powiatu mikołowskiego jak najbardziej mogę wymienić Centrum Społecznego Rozwoju.
Mhm, rozumiem. To teraz, Olu, jakby rozwijając to, co powiedziałaś, wspomniałaś o takich punktach, takich wydarzeniach, tak, które miały wpływ, wpływ na ciebie. To jakbyś nam mogła opowiedzieć, jakby ci, jakbyś chciała, co, co to było. I też jestem ciekawy, czy to były takie, wszystko było, wszystkie wydarzenia to były pozytywne wydarzenia, czy też na przykład jakieś negatywne na ciebie jakoś tak wpłynęło, że jednak poszłaś w tą stronę? Co, co, co to było?
Wiesz co, każdy ma jakieś takie swoje obrazki,
Aha.
które, które koduje, zapamiętuje. I jednym z takich obrazków jest historia. Kiedy byłam w szpitalu, poznałam dziewczynę. Leżałyśmy w jednym pokoju i po paru dniach, w związku z tym, że, że miałam problemy zdrowotne dość mocno i po kilku operacjach, które, które przeszłam, obsługa szpitala postanowiła mnie przenieść do innego pokoju.
Mhm. Mhm, mhm.
I nie uwierzysz, jakim szczęściem i zaskoczeniem było dla mnie to, że po tych kilku dniach ta kobieta, którą, z którą byłam w tym pokoju, ona mnie znalazła i pomimo tego, że nie była na sto procent
W jakiejś dobrej kondycji, tak? Mhm, mhm.
dokładnie w dobrej kondycji, ja nie pamiętam, czy ona mi przyniosła drożdżówki, czy, czy, czy jakąś bułkę, ale ona do mnie przyszła, znalazła mnie i to był taki obrazek z życia, który cały czas mi się gdzieś przewijał i dopiero po długim czasie zdałam sobie sprawę, jak ważna jest bezinteresowna pomoc, bo to była wtedy bezinteresowna pomoc i jak ona oddziaływuje też na drugiego człowieka.
Mhm. Mhm. Mhm.
To taki, wiesz, to taki jeden z tych obrazków, który, który we mnie obudził tą bezinteresowną pomoc.
Mhm. Mhm. Czyli co, to było takim kamieniem mil-, milowym, takim punktem, który, za-, takim wydarzeniem, które zaważyło na tym, że, że poszłaś mocno w, w ten wolontariat, czy?
Nie, myślę, że, myślę, że nie było to takim wydarzeniem które na sto procent we mnie to obudziło, bo wcześniej y, też udzielałam się wolontarystycznie i, i organizowałam razem z moją siostrą różnego rodzaju zbiórki, gdzie pomagał nam w tym mój tata, ale takie obrazki, o, o których przed chwileczką ci powiedziałam, one chyba właśnie tak zostają w głowie i powodują to, to, że zaczynasz myśleć i doceniać te takie mikroskopijne szczegóły w życiu.
Mhm, mhm. Mhm, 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 mhm. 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 Mhm, mhm. Rozumiem. No to, to takie pozytywne, a było coś na przykład takiego, że zobaczyłeś jakiś obrazek, który był tak naprawdę negatywny, a on też jakby wpłynął na ciebie? Miałeś coś takiego, czy, czy raczej nic takiego nie było? Wiesz, jak coś, coś przykrego, że kogoś coś przykrego spotkało i pom- pomyślałeś, no nie wiem, źle, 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 że się tak dzieje, spróbuję coś z tym zrobić? Nie, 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 nie miałaś.
Miałam takie rzeczy, ale miałam takie sytuacje, ale myślę, że każdy z nas ma takie.
Jasne. Jasne. Czyli ta tak bardzo. Ta, o której wspomniałaś.
Myślę, że tak.
Aha.
Myślę, że tak. I do tej pory, z, to już minęło ponad osiem lat, z Agnieszką...
Mhm. To ta pani, która cię znalazła, tak? Aha.
Tak, to ta pani, która mnie znalazła, z Agnieszką się przyjaźnimy, aczkolwiek ona ciągle narzeka, że ja nie mam dla niej czasu.
Mhm.
Ale jak tylko jest okazja, to, to staramy się ze sobą pisać i przynajmniej raz w roku wypić ze sobą kawkę.
Mhm. Aha, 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 aha.
<laughs> Tak.
W różnych okolicznościach przyrody lub nie?
To też te przyjaźnie, czy to z Agnieszką, czy, czy, czy z innymi kobietami, obudziły we mnie chęć, chęć zbudowania takiej grupy Babki z gizdami.
Mhm. Aha. To, to tutaj pauza, od razu powiedz mi, bo gizd to takie śląskie określenie, tak? Czy...
Yeah.
Ja.
<laughs>
A, słuchajcie, bo ja mieszkam w Łaziskach, Łaziska no to, to Śląsk, ale, ale jestem z Zagłębia i, i dla mnie to tak niektóre stwierdzenia są abstrakcyjne. Powiedz nam, co to jest gizd? Albo kto to jest bardziej, tak? Gizd, gizda, tak?
No wiesz co, <clears throat> gizd.
Gizd.
Gizd, gizd to jest hachor. Pamiętam, jak byłam mała i bawiliśmy się z koleżeństwem, to nieraz słyszeliśmy z okna niejednego domu wygizdy pierońskie. To są, wiesz, ty, hachory, takie rozrabiaki, ale dla mnie,
Mhm, mhm. Takie, takie, takie pozytywne łobuziaki, coś takiego?
no właśnie w Gwarze Śląskiej jest to dwojako odbierane, ale dla mnie ten gizd był zawsze takim, takim kochanym gizdem.
Nie. Aha. Taki pozytywny, w takim, aha, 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 czy takim pozytywnym yy, rozrabiaczkiem. No bo generalnie dzieci są grzeczne, ale no po prostu mają dużo energii, tak, i dużo, dużo się dzieje tam u nich, tak?
Tak jest.
No, czyli, czyli to jest gizd. No to wszystko wiemy. I yy, babki z gizdami. Co, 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 co o tym więcej?
Tak, Babki z gizdami. Jest to grupa, myślę, że już kilku, kilkudziesięciu mam z dziećmi. Te dzieciaki z roku na rok są coraz starsze, gdzie raz do roku Mówię w czasie przeszłym, bo, bo dwa lata temu przyszła pandemia i niestety nie udało nam się zorganizować eventu, ale raz w roku w okolicach Dnia Matki organizuję taki duży spęd, gdzie wyjeżdżamy do Międzybrodzia i tam zapewniamy dzieciakom atrakcje, kreatywne warsztaty, a my same swoimi opowieściami czerpiemy z siebie energię na przyszły rok.
Mhm. Mhm, mhm. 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 Mhm.
Na początku była to grupa bardzo mała, bo było około dziesięć mam z dzieciakami i z roku na rok powiększało się to, więc podczas czwartej edycji, która miała miejsce dwa lata temu, było nas już parędziesiąt mam z niezłą ekipą gizdów.
<laughs> Mhm, mhm, mhm.
Mam nadzieję, że w przyszłym roku znowu uda nam się wyjechać, aczkolwiek te nasze dzieciaczki coraz starsze, więc nie wiadomo, czy będą chciały z nami jeździć.
A, myślę, że pojadą, tylko może i jakieś inne zabawy dla dzieciaków, tak?
<laughs>
Mamy zawsze sobie pogadają, a one zajmą się po prostu w inny sposób sobą.
Tak.
Okej. W międzyczasie, słuchajcie, podgrzewamy kawę mm, i tak sobie z Olą rozmawiamy, to ja ci bardzo kibicuję, Ola, i, i z tą działalnością w C S R-ze i, i, i z tymi babkami, babki z gizdami. Projekt Babki z gizdami to, to też bardzo fajna, fajna sprawa. A powiedz mi w ogóle, wracając jeszcze do tych, do tych spraw wolontariatu, jak, jak długo się już tym zajmujesz, to w ogóle pamiętasz? Ile to już w tym jesteś?
Wiesz co? Jedną z pierwszych chyba akcji, którą organizowałam, to była taka bardzo prywatna akcja, w którą wciągnęła mnie moja starsza siostra Ania.
Mhm.
Pomagałyśmy rodzinie, ubogiej rodzinie z Rudy Śląskiej na święta. Była to dla nas rodzina sprawdzona, więc zawsze jest ta obawa, nie? Czy, czy akurat, czy akurat to dobro kierujemy w, w dobrą stronę.
Mhm, jasne, jasne, tak, tak, tak. W dobrą stronę. Mhm, mhm.
Była to rodzina sprawdzona, bo mój tata troszkę znał, znał tą rodzinkę, więc organizowałyśmy, chciałyśmy zorganizować mini niespodziankę dla tej rodziny, a oczywiście wyszedł cały samochód zapakowany towarem, produktami, które przekazałyśmy w Boże Narodzenie.
Aha.
Tej rodzince pomagałyśmy dobrych kilka lat.
Mhm.
W międzyczasie były jakieś pomniejsze epizody, epizody pomagania, ale wydaje mi się, że właśnie ta akcja i ta rodzinka z Rudy Śląskiej to, to było takie pierwsze malutkie wydarzenie, które, które zapoczątkowało tą, tą całą falę.
Mhm. Zapoczątkowało tą działalność? A to, a to ile już będzie? To długo?
Ja jestem kiepska z matematyki. <laughs> osiem, dziesięć, wiesz co? No myślę, że z...
dziesięć, dwadzieścia?
Nie, nie dwadzieścia. Myślę, że z dwanaście lat temu.
Mhm, no to już, to już, <clears throat> to już troszkę jesteś w tym. Ale to później za tym zaraz poszedł ten C S R, czy to gdzieś tam po drodze wynikło?
Nie, nie, C, C S R, C S R jest króciutko. Moja kariera w C S R-ze rozpoczęła się dwa lata temu.
Mhm.
Tak, dwa lata temu, yy, gdzie zostałam zatrudniona do Orzyskiego Centrum Możliwości.
Ale to krótka, ale przebojowa, tak?
Tak. <laughs>
<laughs> Okej. A powiedz mi, no to przez te, mówisz dwanaście prawie lat, tak? To no spotkałaś się na pewno z, z wieloma osobami, przede wszystkim tym, którym pomagałaś, tak? Czy, czy mówisz właśnie ta rodzina?
Mogę ci przerwać? Chcesz ciepłej kawy?
No to ja tak troszeczkę. To ja troszeczkę, bo nie chciałbym cię opijać. No. O, o. O, dobra, dziękuję.
To już jest takie lato trochę.
Dobrze, będzie więcej mleczka, okej. To popijamy i popijamy sobie kawkę i rozmawiamy dalej. Ale to powiedz mi przez, przez ten okres tych dwunastu lat, tak? To mówisz, wspomniałaś o, o, o tym małej, dużej rzeczy, tej rodzinie, tak? Gdzie miała być taka mała niespodzianka, wyszła duża i faj, fajnie się to udało. Czy i zarówno i ta rodzina, jak i osoby, którym pomagałaś przy okazji różnych, różnym inicjatywom, tak? Czy, czy, czy to były jakieś zbiórki, bo wiem, że były na dzieciaki, tak? Na, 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 na schorzenia, które różne miały operacje jakieś, czy, czy coś, o czym dzieci bardzo marzyły.
Tak.
To powiedz mi, czy te osoby, którym pomagałaś, bądź te osoby, które jakby, na które trafiłaś na tej swojej ścieżce pomocy, one jakoś na ciebie wpłynęły? One ci jakoś zbudowały? Jak wyciągasz, co wyciągasz jakby z takich akcji? Jak to, jak to wygląda? Jak ty to odbierasz?
Wiesz co? Mm. Każde, no najprościej, każde niesienie pomocy i to pozytywne zakończenie akcji czy zbiórki, no co, no dodaje ci skrzydeł, u-, uszczęśliwia cię, jesteśmy tylko ludźmi, jesteśmy tak stworzeni, że, że, że jednak no jestem wtedy z siebie i, i, i przede wszystkim z tych ludzi, którzy mi pomagają, jestem dumna, jestem szczęśliwa, więc yy, mm, każda akcja, która kończy się pozytywnie, mm, wzbudza we mnie szczęście, uskrzydla mnie i, i, i mam dodatkowy zastrzyk endorfin.
Mhm. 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 Jasne. Uskrzydla? <laughs> Aha. Aha, aha. To powiedz mi, przez ten okres, Olu, tych dwunastu lat, ym, były jakieś, jakieś akcje na przykład, które, no nie wiem, w twoich oczach zakończyły się na przykład fiaskiem, bo nie wiem, bo, no bo zbierałyście, yy, wspierałyście zbieranie na przykład pieniążków na jakąś operację na przykład, no i nie wiem, tam był jakiś deadline, do kiedy trzeba, bo, bo wiadomo, że tak, tak, tak jest, że czasami no, życie jest jakie jest i, i trzeba, trzeba, <clears throat> trzeba szybciutko te pieniążki zebrać. I było tak, że na przykład ta akcja zakończyła się fiaskiem. Możesz tak jakoś...
Nam o tym wspomnieć? Czy była, było coś takiego?
Myślę, myślę, myślę i y, fiaskiem nie, bo, bo na pewno <clears throat> byłoby to źle użyte sformułowanie, ale jest świętej pamięci Gosia z Mikołowa. Widzisz, głos mi się już załamuje. Mama wspaniałych dzieci, na którą zbierałyśmy pieniążki. Gosia miała glejaka. Niestety był to bardzo zaawanso- była już w bardzo zaawansowanym etapie.
Mhm.
Pomimo wszystkich sił, które, które w sobie miała, <clears throat> nie ma jej już z nami. Wspomagałyśmy ją bardzo, wspomagaliśmy ją bardzo, łącznie z pokazem mody na Dzień Kobiet, gdzie szyłam ubrania, <clears throat> bo nie wiem, czy wiesz, ale, ale kiedyś zajmowałam się szyciem ubrań dla gizdów i dla mam, więc zorganizowałyśmy pokaz mody.
Aha. <laughs>
Gosia wtedy z nami brała udział. Myślę, że jest to, jest to taka pamiętna zbiórka, która, która zostanie w sercu każdego, który Gośce pomagał. Ale nie mówię, że, że to skończyło się fiaskiem. Po prostu Gosi już z nami nie ma. Myślę, że tam jest jej dobrze.
Mhm.
Ale pieniążki nie poszły na marne, bo Gosia zostawiła trójkę dzieci.
Mhm, jasne.
Także mm,
Ja myślę, że ta pomoc jest, yy, znaczy zawsze trzeba próbować, tak? Nieważne, czy, czy, czy mamy tam jakiś czas, czy nie mamy i tak dalej.
tak.
Robić za, za wszelką cenę wszystko, co, co można, żeby tym osobom pomóc chyba, nie? Tak to widzisz?
Tak to widzę. Tak to widzę z każdej akcji, z każdej zbiórki. Staram się wyciągać tylko te pozytywne rzeczy. Więc wszystkie te akcje, które organizujemy, staram się ubierać w dość nietypowe i z każdym takim evencikiem tworzą się całkiem to nowe pomysły, gdzie ta zbiórka nie jest typowym chodzeniem i
Pukaniem do drzwi?
pukaniem do drzwi o pieniążki, tylko w związku z tym, jak na początku rozmowy wspominałam, że jestem osobą kreatywną i kochającą organizować eventy, zawsze to pukanie do drzwi przeobraża się w bardzo ciekawy event.
Mhm. Aha.
I wesoły, przede wszystkim wesoły.
<laughs> No to tutaj od razu przychodzi mi na myśl to, co się wydarzyło w zeszłym roku. Może jeszcze sobie chlipnę kawki, to bęc.
No właśnie, to co się wydarzyło w zeszłym roku, bo słuchajcie, Ola wpadła na taki zwariowany pomysł, że zaprosiła Mikołaja na naszą pobliską tutaj hałdę, tak? Skalny, dobrze mówię?
Nie, źle mówisz, ja go nie zaprosiłam.
No nie? To nie tak było?
Myśmy poszli go szukać.
<laughs> On tam po prostu przypadkiem był. Słuchajcie, tak się stało, że właśnie, to może ja trochę, jak Ola pozwolisz, w zeszłym roku Mikołaj przypadkiem zjawił się tutaj na pobliskiej nam hałdzie skalny w Łaziskach. Słuchajcie, o tym już wiecie z poprzedniego <clears throat> filmu. Hałda ma prawie czterysta...
Na hołdzie w Łaziskach mówi się hołda.
Na, hoł- na hołdzie, o już zostałem poprawiony, na hołdzie był Mikołaj. Zjawił się Mikołaj, słuchajcie, prawie czterysta metrów nad poziomem morza. I tam przypadkiem też była Ola z gromadką dzieciaków i tam, słuchajcie, została zainicjowana akcja Zjedz piernika dla Dominika. Jakbyś Ola mogła troszeczkę o tej akcji, skąd pomysł, jak ona jakby przebiegła i generalnie jak się zakończyła, bo ona już jest jakby zakończona, prawda? Więc...
Tak, ona jest zakończona.
Mhm.
Pomysł. Pomysł zrodził się w chwili. Było to może trzydzieści sekund, kiedy zadzwoniła do mnie koleżanka, która pomaga mi w akcjach wolontarystycznych, mówiąc: ej Olka, zróbmy coś z tą zbiórką dla Dominika, bo to się ciągnie jak flaki z olejem.
Mhm. Mhm. A to, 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 to przepraszam, przerwę. Dominik to chłopiec tu z okolicy?
Dominik to chłopiec z okolicy, z Łazisk, na którego zbierałyśmy pieniążki na operację.
Mhm.
Jest to taki mały gist paroletni, siedmio czy ośmioletni. <clears throat> I Agnieszka mówi, zróbmy coś, Ola, bo tak jak mówię, ta zbiórka ciągnie się jak flaki z olejem, trzeba ruszyć głowę.
Mhm. Mhm.
<clears throat> Więc ja już nie pamiętam, ja już nie pamiętam, jak się zrodził ten pomysł. Chciałam tylko dodać, że pamiętam.
Mhm.
Agnieszka, piekąc pierniki, wymyśliła sobie hasło: zjedz piernika dla Dominika.
Mhm. I wtedy był ten błysk, tak? I telefon do ciebie?
I to był wtedy ten błysk, telefon do świętego Mikołaja. Hej stary, szóstego grudnia widzimy się na hołdzie.
<laughs> I to jeszcze było fajnie, że to było połączone z czym?
<laughs>
Ze wschodem?
Ze wschodem słońca.
Aha, aha.
Mikołaj mówi, no co ty, Olka, wschód słońca, ja na hołdy z tym worem prezentów.
<laughs>
<laughs> A, a, a ja Mikołajowi mówię, słuchaj stary, nie będzie wora prezentów.
Mhm.
Jedynym prezentem, który chcielibyśmy, to to, by Dominik w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku trafił na operację
Mhm.
do Barcelony. Tym sposobem o godzinie siódmej rano, szóstego grudnia, zabrałyśmy ze sobą dzieciaki, wspięłyśmy się na hołdę.
Zjadłyśmy pierniki, bo oczywiście Agnieszka upiekła dla wszystkich dzieciaków i dorosłych pierniki. I w momencie, kiedy zaczął pojawiać się, wyłaniać nad nami, nad hałdą wschód słońca, pojawił się święty Mikołaj.
I się zaczęło, tak?
I się zaczęło, tak. I się zaczęło, zaczęła się akcja Mikołaj, jak to Mikołaj o wszystkim wiedział, bo widzi z góry, co tam się na świecie dzieje.
Mhm.
I mówi, ej Olka, ja o wszystkim wiem, słuchaj, nakręćmy filmik, rozpoczniemy akcję Zjedz piernika dla Dominika, która była tak zwanym łańcuszkiem, gdzie święty Mikołaj już wiedział, kogo ma wytypować z Łazisk, by te osoby nam pomogły szerzyć, rozprzestrzeniać tą zbiórkę.
Mhm.
I wiesz co, i, i, i dzięki tej akcji um, dołączyły się dziewczyny z Orzesza, które założyły licytację na Facebooku dla Dominika.
Mhm, mhm.
Dołączyła się Gazeta Łaziska, która cały czas wspierała y, te nasze działania w związku z, z Dominikiem i zbiórką. Dołączyło się Stowarzyszenie Batut. Y, są to seniorki, które namalowały obrazy, założyły zbiórkę publiczną dla Dominika.
Mhm, mhm.
Pomogły zorganizować nam tutaj w Łaziskach wspaniały wielkanocny kiermasz, gdzie zostałyśmy obdarowane przez darczyńców przepięknymi produktami typu kwiaty, swojskie ciasta, swojskie przetwory, między innymi obrazy, które namalowały seniorki ze Stowarzyszenia Batut, które mogli sobie ludzie nabyć za symboliczną kwotę.
Mhm. Mhm, mhm.
I wiesz co, i, i, i to był strzał w dziesiątkę, bo nie dość, że bardzo dużo pieniążków nazbierałyśmy tego dnia, to, to to był kolejny taki bodziec, gdzie, gdzie ta zbiórka ciągle pchana była do przodu.
Do przodu. Mhm.
No i co? I spełniło się nasze marzenie i, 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 i rozmowa ze świętym Mikołajem, bo święty Mikołaj sprawił, że Dominik we wrześniu miał operację, bo y, udało się nazbierać całą kwotę.
A, udało się, aha. Mhm, mhm. Czyli jednym słowem, pieniążki udało się zebrać, akcja zakończyła się sukcesem.
Bardzo.
No okej. No to teraz powiedz mi, powiedz mi, Ola, tak, bo wspomnieliśmy, wspomnieliśmy o Mikołaju, bo Mikołaj na pewno nas słucha, przygląda się nam na pewno teraz i powiedz mi, na co on się musi szykować. Lot bal- Znając ciebie coś ekstremalnego, lot balonem, nie wiem, skok ze spadochronem, czy po prostu ma ćwiczyć kondycję, bo coś mu wymyślisz ciekawego?
Wiesz co, absolutnie nie lot balonem, <laughs> ani spadochronem.
<laughs>
To nie są moje klimaty.
Aha.
Ale jak najbardziej Mikołaj niech się szykuje i niech się szykuje już piątego grudnia, bo żeby nie zawracać mu gitary szóstego, piątego
Mhm.
Tak bardzo prywatnie będziemy go szukać po Łaziskach o wschodzie słońca, bo mamy dla niego kolejną sprawę.
Aha.
Mianowicie jest Antoś Sojka, mały łaziszczanin, który ciągle potrzebuje pomocy i chcielibyśmy wesprzeć Antosia naszymi działaniami i poprosić Mikołaja, by teraz Antoś dostał swój wymarzony prezent i mam nadzieję, że Mikołaj znów wesprze nas swoją osobą, no bo jednak jest to wielki guru. <laughs>
I jednym słowem co, wypatrujcie informacji po piątego grudnia o tym, co się będzie działo, to znaczy jaką akcję Ola razem z Mikołajem zainicjuje i dla kogo to będziemy zbierać fundusze i komu przy tej akcji pomożemy. Także zapraszamy do, serdecznie do śledzenia tego, co robi Ola, co robi Akademia Uśmiechu. Tam wszelkie informacje się pojawią. A mówiąc tam, miałem na myśli Facebooka Oli, który to Facebook, gdzie link do Facebooka będzie podany pod filmikiem i tak samo link do tego, gdzie możecie śledzić Akademię Uśmiechu. W tych dwóch miejscach będą informacje o tym, jak będziecie mogli włączyć się właśnie do tej akcji, którą za, zainicjujemy już niedługo. Słuchajcie, bo trzeba się grzać.
Dobra, trzeba się grzać,
Aaaa, zimno! Słuchajcie, grzejemy się.
bo już mamy nosy jak Rudolfy.
Mm. Trochę, trochę już noski czerwone. Słuchajcie, po, zbliżyliśmy się do końca tak naprawdę, będziemy się już żegnać. Ja bardzo dziękuję Oli, że poświęciła tutaj mi swój czas. Dzięki bardzo, Olu, że byłaś, że znalazłaś chwilkę, bo wiem, że jesteś zalatana.
Ja bardzo dziękuję za zaproszenie.
<laughs> Dzięki, cała przyjemność po mojej stronie. To powiedz mi, Olu, jeszcze zanim się pożegnamy, jakieś plany na przyszłość w ramach organizacji, w której pracujesz, albo może coś innego, gdzieś indziej, z kimś innym? Coś się dzieje?
Tak, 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 będzie się działo.
Będzie się działo? Tak? A, ja, a trafiłem.
Będzie się działo. Yy, chyba yy, spełni się yy, coś, co zapoczątkowałam z, jeszcze z dwiema osobami w tamtym roku.
Dawaj. Mhm. Mhm.
I trzymaj za nas mocno kciuki, <laughs> żebyśmy to dograli jeszcze w tym roku.
To na pewno. Możecie na mnie liczyć, ok? Ok.
A co to będzie, nie powiem ci, bo jest mi już tak zimno, uciekamy do domu.
Aha, dobra. Uciekamy, słuchajcie, puszczamy, puszczamy Olę. Mm, bardzo dziękuję jeszcze raz Oli, że była z nami. Bardzo wam dziękuję za poświęcony czas. Mam nadzieję, że uznacie, że nie był to czas stracony. I co? Widzimy się już niedługo w następnych odcinkach. I co życzymy? Wszystkiego dobrego. Na razie.
Wszystkiego dobrego.
Hej!
Hej!
Nagrywałem to.
Nie. Nie.
Nagrywałem to, żebyś sobie posłuchała. Mój ulubiony super bohater. <laughs> Dobra, lecimy dalej. Band.